Od dwa tysiące jedenastego roku Zespół Pieśni i Tańca Tramblanka oraz Miejski Dom Kultury w Opocznie organizują Międzynarodowy Festiwal Folklorystyczny. Do tej pory udało nam się zorganizować cztery edycje tego festiwalu. Co roku zapraszamy zespoły z różnych zakątków świata, a do tej pory mieliśmy zaszczyt zaprosić zespoły między innymi ze Słowacji, z Rumunii, z Turcji, z Węgier, z Litwy czy też z Portugalii.
Miejski Dom Kultury powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Jego otwarcia dokonała Mira Zimińska-Sygietyńska, a dziesięć lat później została odsłonięta tablica i nadane imię Tadeusza Sygietyńskiego. Tadeusz Sygietyński przed laty, kiedy tworzył Państwowy Zespół Pieśni i Tańca Mazowsze, Udał się na, jak twierdził, najbardziej płodny region i charakterystyczny i przybył do Opoczna. To właśnie stąd zdobywał pierwsze przyśpiewki, zapisy, nuty i tańce. Bacznie przyglądał się mieszkańcom. Jak mawiał Tadeusz Sygietyński, opoczyński chłop jest niezwykle żywiołowy i energiczny. I takie są opoczyńskie tańce. Taki klimat i taka kultura w Opoczyńskim panuje. Jeżeli chcecie Państwo poczuć klimat, atmosferę regionu opoczyńskiego, zaproście nas do siebie.